No siemanko, siemanko, witam was na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Brawl Stars i wbijemy trochę Gale'a na na przykład dwieście trzydzieści pucharków, ale tytuł będzie wbijamy Gale'a na piętnastą rangę, bo to też zrobimy na pewno. Więc yy, tak jak mówiłem w pop-, na poprzednim odcinku, yy, ten właśnie, yy, właśnie yy, dzisiaj pojawi się odcinek, czyli w sobotę. I zagramy sobie kilka rund solo. Pewnie dwie albo trzy. Bo dzisiaj odcinek nie mają być też taki długi. Aj, niestety umarliśmy. Dobra, gramy jeszcze raz, żeby nie było. I ja za jakiś czas pojawi się odcinek z openinga. Z openinga y, tego, karnetu. No znowu umarliśmy. Muszę być cicho, y, żeby się skupić.
Nie no. Znowu umarliśmy. Ja cię, co ze mną dzisiaj jest? Zaczekajcie chwilę. Dobra, już jestem. Teraz pewnie pójdzie mi lepiej, bo mam więcej cubesów. Dobra, chyba będzie win albo drugie miejsce. Możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, bo do końca czerwca lecimy po trzydzieści subskrypcji. A, i cztery łapki w górę pod tym filmem to kolejny odcinek z, i wtedy będzie opening właśnie. Bo kolejny odcinek to będzie Minecraft i tak na zmianę będę nagrywał. Nara. I ostatnia runda. Nie. Dobra, teraz będzie ostatnia runda. Bo musimy coś ciekawszego wbić niż tylko tyle puszek. Nie. Zaczekajcie jeszcze raz. Muszę wbić trochę puszek. Dobra, jestem już. <clears throat> S. Dobra, więc to na tyle w tym odcinku. Na razie.